Dzień dobry Państwu. Dobrze, że takie zainteresowanie, ale zawsze od Was miałam dobre zainteresowanie, także za to dziękuję. Chcę wszystkich poinformować, że niniejszym złożyłam do Pana Prezydenta w dniu dzisiejszym rezygnację z pełnionej funkcji zastępcy prezydenta miasta Kielce. Decyzję tę podjęłam w związku z tym, że wpłynął anonim, bo inaczej tego nazwać nie mogę, tylko anonimem, informującym Centralne Biuro Antykorupcyjne o nieprawidłowościach w moim oświadczeniu majątkowym. Stąd e, złożyłam również do pana prezydenta stosowne wyjaśnienia w tym obszarze. Analizowali to oświadczenie majątkowe, ten stan rzeczy, w jakim to wszystko funkcjonuje w tym ostatni, w tych ostatnich tygodniach. Złożyłam bardzo obszerne wyjaśnienie, a dodatkowo prawnicy między sobą również spierali się w tej kwestii. Spierało się kilku prawników i tak naprawdę żaden z nich nie był w stanie powiedzieć jednoznacznie, jak powinna wyglądać moja sytuacja prawna. Stan prawny tych e, oświadczeń majątkowych w stosunku do zastępców, prezydentów, burmistrzów jest nieco odmienny od tego stanu, <clears throat> który dotyczy e, innych urzędników, w związku, gdzie zapisane jest bardzo literalnie to, jakie są ich obowiązki. W związku z tym w oświadczeniu majątkowym w dniu, który składałam na, do Urzędu Miasta Kielce w dniu siedemnastego lipca, faktycznie posiadałam udziały w różnych spółkach, bowiem miałam pewność ze strony prawników, którzy w momencie, kiedy obejmowałam tę funkcję, potwierdzali, że mam czas na ich zbycie trzy miesiące. W tym okresie zbyłam udziały i nie jestem w, w posiadaniu żadnych z nich. Natomiast sytuacja jest tak niejednoznaczna, że postanowiłam sama rozwiązać problem pana prezydenta, bowiem nie chcę, aby moja sytuacja, mojej osoby powodowała w dalszym ciągu jakiekolwiek zamieszanie w przestrzeni publicznej. Uważam, że wszystko to, co należało do mnie, zrobiłam.
Natomiast no, trzeba czasami powiedzieć, <laughs> że trzeba jeden krok zrobić do tyłu, żeby wszyscy, wszyscy ludzie byli przekonani do tego, że jest prawidłowo. No i tyle chyba, co mam do powiedzenia, chyba że